Rubież. Dzikie i niebezpieczne miejsce.
Nie znajdziesz tu sprawiedliwości! Tylko rozpacz i mrok!
Wiedziałem, że szkolenie cię na łowcę demonów było błędem.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami cykl o nazwie Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie cztery pakiety kart. I będą to oczywiście klasyki podstawowe. I co będzie w pierwszym pakiecie? Powtórki. Bo jak żeby inaczej. Wszystko pójdzie na pył. Przydałby się chociaż jakiś jeden epik. O legendzie już nie wspomnę, bo nie będzie. No tak jak widać, wszystkie te karty posiadam. I wątpię, żebym coś miał nowego. Choć troszkę kart z klasycznych mi brakuje, nie będę ukrywał. No i ostatni pakiet, coś na tak zwane pocieszenie u mnie. Tie. No nic ciekawego. Powtórki. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!